Zadanie 29. Trójkąty ABC i CDE są równoramienne i prostokątne. Punkty A, C i E leżą na jednej prostej, a punkty K, L i M są środkami odcinków AC, CE i BD. Wykaż, że MK jest równe ML. No dobra, no to jakiś cienki długopis, hop i lecimy. ML, ML, MK, o może tak, tutaj jest MK. Hop, załóżmy, że tak, hop, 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 hop. Mamy to. I te odcinki miały być sobie równe. Generalnie tak, wiemy, że trójkąty ABC i CDE są równoramienne i prostokątne. W takim razie na pewno to jest 45 stopni tu i na pewno jest 45 stopni tu. 45 stopni w takim razie też będzie tu. I też 45 stopni będzie tu. I z tego wynika, że tutaj już widać, że skoro coś jeszcze wiemy, A, C i E, czyli ta prosta tu pozioma, <laughs> jest jedną prostą, że tak powiem, tak? Bo A, C i E leżą na jednej prostej. No dobra, no ale w takim razie widać, skoro A, C i E leżą na jednej prostej, to widać, że AB jest nachylone do tej prostej pod kątem 45 stopni i CD też jest nachylone pod tym kątem, pod tym samym, tak? 45 stopni. W takim razie AB jest równoległe do CD. A skoro one są równoległe, to mamy do czynienia z trapezem ABDC. I teraz tak, wiemy, że K jest środkiem odcinka AC, a M jest środkiem odcinka BD, czyli to są środki ramion. W takim razie tutaj też jest 45 stopni, bo to jest odcinek łączący środki ramion w trapezie. Taka sama sytuacja dokładnie będzie. No i z tego wynika, może tak, z tego wynika, że KM też jest równoległy do ABCD. Nie? I dokładnie taka sama sytuacja będzie tutaj z odcinkami DE i BC, nie? Bo tutaj też jest 45 i tutaj też jest 45. No to DE jest równoległe do BC i automatycznie do ML. Hop. I co nam to daje? Skoro ten, to tutaj też jest 45 stopni. Nie? Bo to też są środki. M jest środkiem BD, to już wiedzieliśmy, i L jest środkiem CE. W takim razie ten odcinek jest odcinkiem łączącym środki ramion, czyli jest równoległy właśnie do tych podstaw tego trapezu. No to zobaczcie, trójkąt, no to przerysuję.
Trójkąt KLM, tutaj ma 45, tutaj ma 45, więc tutaj na pewno ma 90, a jeżeli mamy taką sytuację, to to jest trójkąt prostokątny równoramienny, zatem KM jest równe ML, hop, hop, hop i hop. One mają takie same długości i wykazaliśmy to, co mieliśmy wykazać.